Myślę, że Dublin wita Państwa zgodnie z charakterem ludzi, którzy to miasto tworzą, czyli wita Państwa dynamicznie, z uśmiechem, z wielką energią i bardzo, bardzo...
Wygranie Ligi Angielskiej, za wygranie Ligi Mistrzów, za wygranie Pucharu Anglii, a dzisiaj jest elementem tej pięknej ceremonii przed startem meczu Atalanty Bergamo z Bayerem Leverkusen.
Mówiliśmy o tym początku, jak on wypadł i jakie wrażenie na nas wszystkich tutaj zrobił i na Państwu pewnie też. Natomiast trzeba powiedzieć, że za chwilę to już powinno być po prostu pięknie, bo
Leverkusen, drużyna, która w pewien sposób już się w tym sezonie nasyciła. Przecież sięgnęła po mistrzostwo Niemiec, ale wciąż jest głodna, wciąż jeszcze dwa trofea może dorzucić do gabloty. Z drugiej strony Atalanta Bergamo, Atalanta Gianpiero Gasperiniego. Trzy przegrane finały Pucharu Włoch, no i ostatnie klubowe trofeum wiele, wiele dekad temu. Tutaj ten głód wygrywania jest chyba w tej chwili jeszcze większy.
niektórzy mówią, że to są drużyny, które grają bardzo podobnym systemem. Natomiast chyba imponują różnymi rzeczami na odmienną modłę. Na inne rzeczy zwracamy, analizując grę Atalanty i Bayeru Leverkusen, na inne rzeczy zwracamy uwagę. Natomiast i Lookman. Zatem trzeba powiedzieć, że tę wersję z Pasaliczem, który miałby uzupełnić troszeczkę środek pola, połączyć duet Scamacca De Ketelaere z pomocnikami. Straszne było to zagranie Tapsoby De Ketelaere, ale jakby nie Ketelaere, on jest artystą, ale dziś też trzeba walczyć. W dryblingu czuł się Lookman, jest dośrodkowanie, taki bilard. Teraz sygnał, że można dośrodkować. Lookman ta pięknie się pojawił, pięknie zabrał piłkę pod siebie i gol! Ademola Lookman to jest potwierdzenie tego, o czym tam ma tę swoją dobrą fazę meczu na początku rywalizacji z Leverkusen.
Zdrzemnął się we własnym polu karnym Ezekiel Palace i Ostojemu zza pleców wyskoczył w tej sytuacji piekielnie szybki Ademola Lookman, który z bliskiej odległości skierował piłkę do siatki. Atalanta wynagrodzona za te udane minuty, które ma za sobą. To wszystko zaczęło się w bocznym sektorze.
Ależ tu pięknie pojawił się Zappacosta, wykorzystał przestrzeń, czas. No a na końcu wierzył do końca właśnie Ademola Lookman.
Że może to być jego piłka, że trzeba iść na pełnej szybkości. Obrońca miał tu piekielnie trudną sytuację. Proszę zobaczyć, Palacios ogląda się, a w tym momencie już nadjeżdża TGV Ademola Lookman i pakuje piłkę do bramki.
Ale to jest właśnie też charakterystyczne dla Atalanty. Często
Naciskany Wirtz, zaskoczony, czysty odbiór Scamacca. Frimpongu też. Czy to był faul? Lewą stronę, teraz Frimpong. Jest! No, chciałem powiedzieć strzał, ale to był kiks Grimaldo. Jeszcze zagranie po chwili do Scamacchi, teraz Lookman. Popatrzmy, lewa noga odda. Tam jest problem w ogóle z oddaniem, z grą na jeden kontakt. Lookman pięknie to zrobił. Lookman! Nieprawdopodobne! Co on robi w tym meczu w Dublinie?
rewelacyjny ten występ jak dotychczas Ademoli Lookmana. Bujnął do prawej, oszukał przeciwnika, precyzyjnie uderzył przy słupku. 2-0 dla Atalanty w 26 minucie meczu.
Na razie są w szoku piłkarze Xabiego Alonso. Przecież tutaj chwilę wcześniej piłkę miał bramkarz Bayeru Leverkusen. No ale przejdźmy już do tego. To, co tutaj zrobił Lookman z Granitem Xhaką, Granit Xhaka będzie miał, jeszcze raz użyję tego określenia, z szoku, w jakim na pewno musi być.
Oczywiście, że wspaniały dribbling, ale mnie się przede wszystkim podoba ten strzał wewnętrzną częścią stopy, technicznie, precyzyjnie, ale przy tym jak soczyście. No i czuje Gian Piero Gasperini, że ten wieczór układa się po jego myśli. To może być ten
Frimpong ładnie zastawił tutaj piłkę, osłonił ją od ataku rywala. Co tam? No ale dziś potężne problemy, żeby w tej grze zaistnieć. I znowu tutaj było niebezpiecznie. Stanisic i w ogóle jest teraz za piłką. Popatrzmy, błyskawiczna decyzja. Teraz dobra akcja, popatrzmy, jest tutaj szansa, ale De Ketelaere, lewa noga De Ketelaere. I pozwala grać Mario Pasalic. Musso, no teraz koledzy krzyczą, gra mu do nogi. Lookman przełożył! Lookman! Lookman!
wybitny występ Ademoli Lookmana, kompletuje hat-tricka, a co jeden gol to piękniejszy!
Nie wiem, czy UEFA często łamie swoje schematy. Ja proponuję, żeby wjechał jakiś wózek albo coś z nagrodą.
Na karuzelę i kręci nią od pierwszej minuty, tym razem wrzuconym na tę wirówkę Edmond Tapsoba. Jakie są ładne, jakie są szybkie, sprawne te ruchy Ademoli Lookmana. Jedno przełożenie, jedno bujnięcie i soczysta bomba.
Od 70. nie zdobyła trofeum w Europie. Wirtz! To wszystko robi się bardzo przykre dla Bayeru Leverkusen. Że nie, Tapsoba oddaje piłkę Nathan Tella. Schick! Dublinie wykonała, to jest imponujące.
O, był troszeczkę.
Rozegranie Andrisza. Jest jeszcze piłka kierowana na prawo. Hincapie. Ładnie uciekł od dwóch rywali, jeszcze przyspieszył Piero Hincapie. Periniego, świetna kontra. No i teraz będą pretensje, że piłka nie została zagrana. Patrzmy, Boniface, Boniface, Boniface przekłada. Znowu długo to trwało. Piłka od czterech ich jest w tej akcji ofensywnej. Koniec spotkania! Atalanta Bergamo, Bayer Leverkusen 3-0. Coś niesamowitego.
Przejechał się walec po mistrzach Niemiec. Fantastyczny występ Atalanty Bergamo. Fantastyczny występ Ademoli Lookmana. Hat-trick w tym spotkaniu. I co bramka, to piękniejsza.
Fantastycznie wyglądali dzisiaj jako zespół piłkarze trenera Gasperiniego. No tak przed meczem pomyślałem, że 21 września zeszłego roku byłem na meczu w Bergamo. Atalanta miała za rywala Raków Częstochowa. Czy ja wtedy myślałem, jak ten sezon dla Atalanty w Europie się skończy? No nie, no przede wszystkim dlatego, bo wszyscy mieliśmy inne zmartwienia na głowie. Cieszyliśmy się, że do przerwy jest 0-0, bo widać było, że to jest trochę lepsza drużyna niż Raków Częstochowa. Oczywiście potem nie udało się już Rakowowi tego utrzymać. De Ketelaere głową, Ederson głową i było 2-0. Tak się zakończył tamten mecz. A dziś wiemy, że ten sezon dla zwycięzców tamtego spotkania kończy się po prostu fenomenalnie, fenomenalnie. Ostatnio, dokładnie tydzień temu, była gorycz, bo przegrali z Juve. Finał Coppa Italia.